Проєкт «Суспільна студія повертається. Володимир Зеленський сьогодні відвідує Польщу і у столиці в Варшаві. Має низку зустрічей. Наш наш телеканал уже транслював прес-конференцію президента із прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском. І більше про те, які ключові заяви лунали, обговоримо в нашому ефірі. Далі Даріюш Матерняк, політичний експерт, головний редактор польсько-українського порталу «Полукернет», голова громадської організації, центр досліджень Польща Україна доєднується до нашого ефіру. Пане Дар'юше, вітаємо. Вітаю Отож, які ключові заяви лунали на прес-конференції Зеленського і Туска? Ми чули, що торкались запитання гарантії безпеки і чутливої теми щодо Волинської трагедії. Так само і почули, що у наступному році відбудеться навіть конференція з відбудови України. Tak, na pewno 100% najbardziej ważnym tutaj, na moją domku, jedynie dwie sprawy. Pierwsza sprawa to pytania integracji Ukrainy z Europejskim Sojuzem. Tu na moją domku jest duża ważna deklaracja z boku Donalda Tuska, że Polska, za czas swojego hołowowania w Radzie Europejskiego Sojuszu, ma na my dosyć ważliwo pryskoły te same proces. I to, to mają duże ważne, bo to naprawdę te, żeby to co można było tak poczuć i na tej konferencji? Też, aby Ukraina jak najszybciej stała członkiem Europejskiego Sojuszu, ta NATO, co duże stoczki z Ukrainy, ale także z stoczki z Polski, ta wszystkich innych krajów e, e, Europy, bo C zwiększuje naszą bezpieczeństwo, zwiększuje naszą stabilność na e, naszym kontynencie. C na moim domu, pierwsza ważliwa sprawa. Druga rzecz, C też stosuje się do historycznych, ekshumacji rzetłomiejskiej tragedii. Ta sprawa, wona, no, trzeba skazać, że ona stała na nas tylko ważliwo, jak, waż, ważliwo już, jak minimum u Polski. Takoż z, z ognadu na też, że w nas nabliżają się polityczne wybory, prezydenckie wybory za de kilka miesięcy. Ważliwo jak najświtsze na, na prawdę na ten moment, jak najświtsze wyszyty co problemu, albo jak, jak minimum zapoczątkowaty wyruszenie na te problemy, tak, żeby waszcze było w tym spekulowate same na tych emocjami wyborców, same na tej sprawie, bo z takich spekulacji jak my znajemo nikoli y, nie ma nijakich pozytywów, a je tylko bilsze problemy, bilsze negatywnych emocji, jaki nam w naszych widocznościach nas 100% niepotrzebne. Даріше і нагадаємо так серед тих заяв, озвучених паном Туском, те, що початок головування Варшави в Раді ЄС, ми його цитуємо, це важливий момент на шляху України до Європейського Союзу. Як загалом зараз Варшава розраховує, яким вона бачить це головування в Єврораді за цієї прийдешньої каденції, так, уже з 1 січня 25-го року, і як буде лобівати питання безпекових гарантій для України Польща, під час цього головування? No, to, to daje pewne możliwości. Jakby samo po sobie hołowowanie w Radzie Europejskiego Sojuszu to nie nadaje jakiejś osobliwości siły tej krainy, jaka chce robić. To być taka, no można skazać, dyplomatyczna płaszczatka dla rozchotania pewnych tem, jaki jest zaraz ważliwy mi z Europejskiego Sojuszu, ale także z zoru krainy, maje cechowywania, w tym wypadku co Polsza, że można było poczuć na samym początku, że pytania bezpieki, one były duże ważliwe za, za, czas, za czas tej polskiej prezydencji, jaka poczynająca, a także pytania po, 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 jaki powiązane ze schyjnym wymiarem w, w, w europejskiej, zownicznej polityki. odne i druhie je duże ważliwe z toczki zoru polsko-ukraińskich stosunki z Ukrainy i w, w, w Europejskiego w Sojuszu. To, to, można oczekiwać, że to że będzie inicjatyw na innej w wojewódzcu, jaki mają za cel utrzymku Ukrainy same w tej sytuacji, jaką ma, mają zaraz. To możliwość, że będzie bliższe finansów, bliższe do pomocy w Europejskiego Sojuszu. Na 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 cej, moment Ta podtynka, bo można skazać nie pochanują, ale ce, co co mamy od cech Polski daje możliwość jeszcze bliższy. Ty te, tej za najbliższe piwoku. roku. Наскільки Польща готова очолити от від імені інших європейських партнерів підтримку, в тому числі безпекову підтримку для України, чи безпосередньо вони будуть очікувати ну, нових якихось сигналів, чи то діалогу, який ще треба буде налагодити з новою адміністрацією Білого Дому в Сполучених Штатах Америки? Tak, to też ważne, bo to ważne, że i w ten momencie zmienia się administracja w SSH, -a, a rozumiem też, że to daje inszu większe możliwości kontaktu z przedstawnikami amerykańskiej administracji, jaka tylko będzie poczyna na 20 stycznia swoją robotu. To jest to wyjątkowo będzie ważne. Czemu ważne, to też zaraz maje, i kompetencji powiązanych z chowaniem ma Polska. Na moim dunku Polska ma taką pewną unikalną sytuację. Jak porównamy w Niaty, z każdym no czy Francji, czy Hiszpanii, na przykład. My to muszą my je w taką miejscu geograficzną, w taką miejscu w Europie, jaką, jaką my je, i mają taką, a na inną historię. My na kraszcze rozumiemy o problemu zachodu z boku Rosji. To, to na kraszcze rozumiemy te problemy, jakie zaraz ma Ukraina, i na to mo, mają ma, ma, ma możliwość przekonania naszych partnerów z Europejskiego Sojuszu, z NATO, jak i co z, nie mają. My możemy ich kraście możemy spróbować ich przekonać do tego, że ta sprawa jest naprawdę ważliwa, Że bezpieczeństwo jest ważne, że zachowa z boku Rosji jest naprawdę prawdę i że na ten moment nie może być powtórzenia sytuacji, jaką można było zobaczyć w Pistach, w 2008 roku. Te dwa lata mamy po prostu reset z tych i i wszystko zaczęło niby to pracować swoim szlachom, a później jeszcze to, stało się to znamy, że to znajomo, że był w Krym i Donbas w 2014 roku, i masztabne wtargnięcie na Rosję w 2022 roku. To, że mamy możliwość możliwości przekonywać naszych partnerów, nadzieję, że nam da ich przekonać, bo mamy na ten moment znacznie więcej argumentów. To daje szansę, że nie będzie powtarzania no, tych Pochanych widnosin z naszej troszki zoru, czy Polski, czy Ukrainy, czy Centralnej Europy. z tych pochanych widnosin e, europejskiego Sojuzu, czy zachodnich krajów z Rosyjską Federacją. Пане Даріш, також під час прес-конференції Володимир Зеленський дякував польському прем'єрові за те, що вже третій рік поспіль Польща надає підтримку українським біженцям, зокрема підтримує тих студентів, які вчаться у вищих навчальних закладах країни. Чи очікувати такого ж рівня допомоги від Польщі і надалі? Від чого саме це залежатиме? Так я думаю, що тут якби якісь великих змін не буде. jak szczerze po co do pomocu jaka jest nadawana bieżącym jaka jest nadawana studentom czy jakby w kto w 22 roku czy pisze 22 roku przychodzi do ja nie domam już że to że to co jakim jakim uczniom no te pytania z odnośnego boku naszych zobowiązań do Europejskiego sojuszu, na przykład, takoż, ale takos nas nasz nasz rozwój polityki, no także tych tych jakby pozytywnych elementów pozytywnych, jawisz już jaki je powiązane z same z prisłudnością Ukrainy u Polszy. bo znajemy że te ludzie, jaki pojechały, czy, czy do 200 roku roku prostu na robotu, czy 50-200 roku jak, jak bliżeńcy, Ważna większość z nich y, y, pracuje, płacić podatki, robi swój wielki wnesok w, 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 w rozwitok ekonomicznej Polszy to, to ja nie duma już o tym, jakimś strzynom sytuacja ma obmieniać. Дар'юша, і із порядку денного це вже оприлюднила канцелярія польського президента Анже Дуди у соціальній мережі ікс про те, що вже розпочалася зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та паном Анджеєм Дудою, польським президентом. Які питання можуть бути в об'єктиві обох гарантів? Чи це буде більше продовження уже озвучених тез участю прем'єр-міністра Польщі, президента України? Чи варто очікувати якихось нових меседжів? Ja domyślam się, że to pewno będzie podążanie, bo cej, same samej pojadatek denny, my mamy obyż męż, znamy jaki. To to znajemo, że idę na najbliższy hołowne mnie pytania bezpieczeństwa. I po co można pochować dużo do uchodźcy na najbardziej wschodnim? Najbardziej ważnym jest też, aby Ukraina mała pytania ku Polszy, ta innych krajów Europejskiego Sojuszu i NATO. Ta dlatego, żeby no, Ukraina mogła w tej, żeby wojna mogła zakończyć, a żeby ona zakończyła, pozytywnym rezultatom dla Ukrainy, ta dla Polski i innych krajów, no bo duże dobre skazawce są so chodni prezydenta jak się one pomylają, że so w ten moment, kiedy my razem, to Rosja nie ma możliwości, możliwości i i i dali. I, I więc to, czy, czy Ukraina zbereże swoją niezależność. Wy toho będzie zależeć także bezpieczeństwo Polski i innych krajów w sojuszu. I co też ducha sprawa takoż znowu historyczne pytania możliwe te ja nie знаю jakby czy, czy, czy tak będę ale też ci widnosy osobiste widnosy między prezydentami Polski a Ukrainy za ce, za ci ostatnie roki one można nazwać że one były duże bliskimi duże pozytywnymi między Władysławem Zalewskim a Andrzejem Dudą to to ja domyślam się że to możliwe daje także pewną szansę Ці певні процеси ще покращити, ще збільшити можливість покращити можливість контактів між представниками Польщі та України. Також міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявляв, що Варшава розраховує використати період головування в ЄС, щоб зміцнити свої позиції. Про що саме йдеться, і чого можемо очікувати від політики Польщі? Zmieśnięty swojej pozycji no na pewno idę pod same tej dyplomatyczny wymiar e, z pozycji Polski w europejskim Ew sojuszu e, można e, tak, tak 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 chcę tak chcę сказать można po same do cochoschodnowego wymiaru e, po, polityki europejskiego sojuszu no naprawdę e, na co tak nazywamy schinnowo w flangu NATO ale no co już mają swoje znaczenia w europejskim mostu Józef. Y, na prawdę nie maje, no ważko, obiektywno kazaty. ważko byłoby, co zrobić bez Polski. Y, mają mo możliwości na baha to niż y, inny kraj, na co mu na pramku. Majemy mo możliwości, jak się idę, po, po, po pytania wojskowo, czy politycznych, po, o po, potencjał. To, y, y, możemy wykorzystać te same też, aby y, y, perekonaty, jak ja już wskazałem, perekonaty naszych zachodnich partnerów Niemczech, Francji, tych krajów, które mogą jeszcze więcej robić niż my. Chociażby Francja, która jaka, jaka ma swój jadalny potencjał, żeby zrobić jeszcze więcej, żeby nie zachęcać Rosji do następnych agresywnych kroków, czy ty Ukrainy, czy przeciw innych krajów Europejskiego Sojuszu, Soju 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 czy NATO. Пане Дар'ю, ще дякуємо за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії. Роз'яснили нам певні моменти. Дарію Матерняк, політичний експерт, головний редактор польсько-українського порталу Полу голова громадської організації Центр досліджень Польща Україна був з нами на прямому зв'язку. І з ним зокрема обговорювали підсумки прес-конференції Володимира Зеленського та польського прем'єра Дональда Туска.